Bardzo się cieszymy z zaproszenia pana Pawła Matuszewskiego, właściciela firmy B N Kobylin. Eee, współpracujemy już z panem Pawłem kilka lat. Świetna atmosfera, świetne nowe doświadczenie, zobaczenie czegoś nowego i tak jak wspomniałem, w wolnej chwili na pewno nieraz jeszcze się tutaj pojawię.
Mecz był niesamowity, emocje były niesamowite i no kompletnie brak słów. No ja, jak słychać po moim głosie, troszeczkę zadarłem gardełko i kibicowałem jak najmocniej, jak tylko się dało e, drużynie B M Slam.
Ale będąc dzisiaj tutaj naprawdę e, załapaliśmy nową zajaweczkę, która myślę, że nas wciągnie na dłuższy czas. W wolnej chwili e, na pewno będę przyjeżdżał, jak będę mógł, z Piotrkiem, czy z bratem, czy ze znajomymi. Będziemy przyjeżdżali i oglądali, bo naprawdę dzisiaj był fenomenalny ten mecz.
Ja generalnie e, pasjonuję się sportem i, i emocjonalnie podchodziłem, e, podchodzę do sprawy. E, cudowny mecz, no kurde, naprawdę no brakuje mi słów. Ja, no jak chłopacy się bronili, to e, broniłem się razem z nimi, także udało się.
Jak przyjechaliśmy na mecz, to ciężko nam się było wczuć tutaj w klimat, bo byliśmy po raz pierwszy w Polsce na meczu koszykówki. Ale samą końcówkę to przeżyłem chyba mocniej jak na N B A w Stanach, w których byłem, bo nawet moje ciało uroniło kilka kropel potu.
Możemy obiecać i przy, w przypadku moim, tak samo jak i Przemka, na pewno e, jeszcze tutaj się pojawimy, jak tylko czas pozwoli i, i będziemy mogli, to, to ja z chęcią przyjadę i, i, i będę kibicował e, B M Slam.
Tutaj kibice również stworzyli naprawdę świetną atmosferę. Zawodnicy dawali z siebie wszystko. Zagrali świetny mecz. Naprawdę miło było pooglądać. Przepiękna końcówka, emocjonująca, więc oby jak najwięcej takich meczów.